Hej, cześć, witajcie z tej strony Andzix Boosiaczek, a dzisiaj ze mną jest taka ekipa, jest ze mną Ender,
Tak.
Happy,
Co? Co? Gdzie? Jak?
Loki,
Hejka!
Larry
Freestyle'owa.
i Neon, który łazi.
Dzień dobry.
I będziemy grać w Skywarsy. Dobra, a więc jesteśmy na Skywarsach.
Nienawidzę tej gry.
Bardzo lubi.
Jeśli, py jeśli pytacie dlaczego, bo pewnikiem oglądacie to w styczniu, dlaczego mamy skiny świąteczne? Mamy aktualnie dziewiątego grudnia.
Jak co?
Co?
Ja nie mam świątecznego.
Nie, jak dzisiaj jest dziewiąty, serio?
No.
Nie, jest jedenasty.
Już dziewiąty.
Już.
Tak, już dziewiąty.
Ale wy żartujecie.
Nie.
Ja nie, w ogóle co się robi w tej grze?
Kto wie?
I ja się.
W którym się chodzi?
Tytuł odcinka Gram z debilami.
Co? <chuckles>
Co?
Niemiło.
Aha.
Ty, to chyba jakiś inny ten, ktoś inny się znalazł.
Niemiło.
To co nie miło.
Nie znam tej mapy.
Ktoś nagrywa drugą perspektywę?
Chyba nie.
Oczywiście, że nie.
Szkoda. Przydałaby się.
Aha.
Piękny ty jesteś.
Też cię nie znam, słuchaj.
No nie, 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 mówiłem do...
Ma ktoś jakieś itemy może ciekawe? Bo ja nie mam nic.
Tak, chcesz śnieżką?
Mam sporo młotków.
Kurwa!
Ja nie wiem nawet, jak działa ta gra, więc fajnie by było się nauczyć.
Jakie... Ile jest skrzynek w tym miejscu?
Wiesz, ja już spadłam.
Siedem.
Ja już nie żyję.
No to...
To dobrze ci idzie.
No.
O nie, tu ktoś jest.
O nie, tu ktoś ma
O! Mam prawie całą
Ile
diamentowy miecz.
zbroję!
osób? Ja się kręcę, co tu się dzieje? Ale tutaj walki są. Neon co wbija się na trzeciego!
Ale ham.
O nie, tu są ludzie w pełnych setach.
Oczywiście ma zapewnione, ale
Ja mam pół...
Ojej.
niestety
O!
Nie, nie,
G G, G G.
pierwszego miejsca się nie udało.
nie, bo tu jest killer. Bo tu są zabójcy.
Mogę się spytać, co to za komentator?
Cicho!
<laughs> Odbija mi palma, okej?
Pełnopłatny.
A ja wszystko git?
Nie.
Ja rozumiem.
Ja rozumiem, że się, najpierw nas wyzywa, teraz coś się dzieje, a przed nagrywką to mnie pytała, czy coś się dzieje.
O. <laughs> Ja was wzywam! Gdzie, kiedy?
Tak.
Kiedy?
Ty, Larry, wszystkich wyzywasz, jakby.
Mm, cały czas.
Nie.
<chuckles>
Larry jest najmilszą osobą na tym serwerze.
Co, od kiedy?
Fakty. <chuckles>
Od zawsze.
Nie wiem, chyba mu coś też nie tak się stało.
Jak to? Jak to nie tak?
Kim jest?
Dostałem czwórkę z niemieckiego.
Ty, ja w ogóle jestem czwórę z rosyjskiego.
A ja czwórę z informatyki.
A ja czwórę z...
Tam.
No nieważne.
Grafik z czwórą i z informatyki, no.
No bo Pythona robimy.
Wow, brawo. Brawo.
Python? O, czy ktoś
Python.
Ale fajnie.
powiedział mój ulubiony Python?
Padłam.
Kocham Python.
O, to to.
W sensie zostałam zabita.
Gdzie jest, gdzie jest moja ulubiona osoba tutaj?
Mogę wiedzieć, czemu są... O, o nie!
Widzę cię, Neon, widzę cię, Neon.
Wroga!
Nie, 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 nie dam się.
Zostawcie mnie. Jestem bezbronny.
Czemu wszystkim
E!
No proszę mnie nie bić.
udaje się wyjść z bazy, nie licząc mnie? Jakby, halo, wy tu robicie jaja.
Pomocy!
No nie! Happy!
Dobrze.
Ile?
Chłopcu siekierą.
Gdzie Ender?
Oho!
On ma siekierę z sharpnessem chyba.
To przeżył. Um, oczywiście przeżyła
No, ewidentnie.
Zwykle.
Loki i Ania.
Jedyny... Ty,
Czyli wygrana.
Ładnie.
ona to wygrała?
Ona to wygrała!
No. Wow.
Uhu.
Loki wygrała!
Pierwszy raz.
Ale i tak nie jest top killerem.
Pierwszy raz.
Następnym razem będzie tam fragi miała, mówię wam.
To pierwszy raz jak cię...
Sięga pamięć.
Sięga pa pamięć.
Nie, słuchajcie.
Jak to dalej?
Jest...
Nie znacie tej piosenki?
Świateł moc. To
Znam, ale tekstu
Nie znacie.
pierwszy raz
nie kojarzę.
Nie mówcie, że nie znacie tekstu.
sięga.
Znam.
Ale o co chodzi?
Zapomniało mi się przez chwilę.
Ale nie będę śpiewał.
Ja nie będę śpiewać, nie ma opcji.
Ja nie.
Musicie sobie poradzić.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Ja, ja jedyne co mogę zaśpiewać to Pszczółkę Maję. To jest najpiękniejsze.
O, Pszczółka Maja po francusku.
Co?
Tak się da?
A no jak to jest najlepsza piosenka, stary.
Ja poszłem.
No.
Teraz ostateczny pojedynek pomiędzy Anią a Gazel i ty.
Ja pierdolę. <laughs> Ja prawie spadła.
Siedź cicho.
Spotkało, spotkało się dwóch youtuberów.
O nie. Tego.
Gasel, ty!
O nie.
To jest gasel!
Gasowy ty! Uwaga, to nie.
To popularny youtuber, Ania, nie ma szans.
On, on, on ma i ty w niku, nie masz szans.
Nie!
A, nie masz szans.
G G.
A i tam się
Happy, jest happy.
A?
Default, Armor Smith, Bad Guy, Energik, Frog, Grenade,
Happy, jesteś obok
Ja nie mam...
Scout.
mnie.
Ty, ja w ogóle nie mam żadnych
Gdzie?
Daleko,
widzę.
Gdzie?
daleko, daleko.
Gdzie?
To jest koło mnie.
Tam, cześć, tutaj.
O nie!
Happy.
Happy.
Znowu! O, Ender!
Prawej.
Happy.
A!
Już wiem, już wiem, kogo za...
Czemu to jest takie dziwne?
już wiem, kogo zabijam.
Oho. Nieładnie.
Nie.
Co? Chcesz mnie zabić?
Nie, ja moich sąsiadów.
Eee... Ender, uciekaj.
<laughs> Skąd wiedziałeś?
Bo mówiłaś o nim.
Cicho, no, no on też tu jest.
O nie. O, o.
Tu jest tylko jeden diament? Co?
Nie, no ona mi- no ona zostaw.
No on jest fajny.
No, no właśnie, zostaw go, bo nie będę miał z kim programować.
Ale to Endera też musiałabym zostawić.
Ender.
No.
Cześć.
Jak ty to robisz? Fuck!
Cheaty, cheaty, pamiętaj, cheaty.
Ja nie
Fajne.
Nie u...
umiem.
Wyglądało tak, że dałeś się pokonać.
O, i kto... I Neon wygrywa.
No, i Neon, no zepsułeś, miałeś tak wygrać temu
W ogóle, o, Eryka.
I Neon najwięcej killi.
Enderowi.
Brawo, Happy, jesteś trzeci.
No jak ty to zrobiłeś?
Eee,
O, Ender.
Nie, Ania.
Brawo. Jesteśmy dumni.
O nie, Ania, co ty masz za miecz?
O!
Co to ma być?
Zmaskowana.
O!
Ile, jakiego ty masz sharpnessa?
Co tu się dzieje? Czemu?
Jedynkę!
Jedynkę?
Jedynkę!
Tyle H P zużyłaś.
O nie!
Chodź, Larry!
O nie!
Chodź, Larry!
O nie!
Chodź, Larry!
No i
Chodź, Larry!
Gdzie ona jest?
Larry! Larry!
Nie ma, nie znajdziesz mnie.
Coś cię gonię.
Nie ma.
Hmm.
Dobra.
O!
Dobra.
Kratos Messi.
A, Erik poszedł.
Dziwi cię to?
Ale Jezu, ale ja, co to jest, co to ma być?
Krat...
A nie weź go wywal. Że takie, to już przesadził teraz.
Nie, ja się tak nie bawię. Papa.
Papa. A, wygrałam! Wygrałam!
Brawo.
Jezus.
Jeszcze raz. A.
Więc jesteśmy na kolejnej arence.
Dobra, kogo mam obok?
Ender,
A.
Endereye.
Happy, Neon! Jak ja was widzę.
Randomi.
Tu jest Loki.
O, Larry, ale masz fajnie, widzisz sobie sobie rando.
Tam jest Larry, okej.
Już mi... Przestań.
Co?
Nic.
Moja taktyka miała ewidentnie jednak sens.
W sensie?
Po co mi drewniany miecz?
Straszyć mnie tak długo, aż mnie dopadniesz?
Nie, wygrałam. <laughs> Więc no, już wiemy, który miecz mi się najbardziej przyda. O nie!
E, weź ten słaby miecz.
Ja nie mam żelaznego kilofa. Fuck.
Ja mam. Pożyczyć ci?
Muszę zrobić teraz.
Czy tylko ja obsługuję Skywarsy bez kilofa?
A!
Nie.
Ender!
Cześć, Ania, by the way. Brawo, Ender, brawo.
Co jest?
Jesteśmy dumni. Dobrze, Happy wygrywasz to.
Ile ci zostało?
E, e, połowa życia jeszcze...
A nie.
No, połowa życia.
No i teraz Shadow kontra Loki.
Ostateczne starcie.
Ostateczne starcie. Kto wygra? I uwaga, i uwaga, wygrywa!
<laughs> Nie.
Wygrywa! Wygrywa Loki!
Tak.
Drugi raz.
Grywa Loki.
Wow.
Czy trzeci nawet może.
Mogłem zjeść złote jabłko zamiast <laughs> bawić się w itemy. No, po co mieć tak dużo itemów? Powiedz mi.
A więc jesteśmy na kolejnej rundce.
No bo tak wyszło.
Jest z nami również Eryko.
Ale ktoś... Happy, ale to ty zniszczyłeś skrzynki, postawiłeś jeszcze raz?
Nie.
Tak.
Nie, właśnie ktoś inny.
Jakiś, jaki, jakiś, nie wiem kto to zrobił, po prostu zniszczył skrzynki na środku i postawił raz jeszcze, przez co tam nie było.
Eriko, przywitaj się z odcinkiem.
Eee.
Cześć.
Piękne przywitanie.
Cześć odcinek.
Cześć!
Pamiętajcie. <laughs> A, nic nie powiedziałem.
Ciekawe, kto to będzie montował.
No, może ja.
Nie no! Mam Sharpnessa.
Nie wiem jeszcze.
Montaż jest
Może ja łaskawie.
boska.
No, Ender!
Ja nie.
Ender, Itse! Sio! Akysz! Ak... Oho! Tak się chcesz bawić?
Okej, idę już.
Tak chcesz się bawić?
Idę, nie będę ten.
Nie bądź, nie rób fokusu na youtubera.
Lubimy się.
O, za random.
Już się lubicie.
Nie, nie rób fokusa na youtubera.
Póki... Uuu, ale diaksowy ki...
No i co robi?
E! Zostawcie mnie randomy! Jakim cudem nie trafiłem tej osoby podczas ostatniego ten?
Aha, Ania? Tak, żeby wbić mi nóż w plecy?
<laughs> Oczywiście.
No to pytania.
Naprawdę.
Mówi, sojusz, sojusz, sojusz. Idziesz mostem. Cyk, <laughs> życie.
<laughs> Ej, ja nie powiedziałam nic ze sojusz.
Życie.
Ja powiedziałam, żeby przestał robić fokus na youtubera.
A,
No to...
A to są dwie różne sprawy.
to to oznaka sojusz.
Nie, to nie, to nie, nie, to nie oznacza sojuszu.
To to oznaka sojusz, tak.
To znaczy, żeby przestał się upierać na mnie i cały czas mnie zabijać.
No i, i a...
No ja po prostu się spawnuję obok ciebie, co ja mogę poradzić?
No właśnie, no.
Słyszałam właśnie!
Aha.
Na mnie się jakiś gościu wziął, nie wiem, o co chodzi.
Co? Jak?
Nie.
No on w ogóle mosty buduje za szybko.
<laughs>
Jeszcze raz?
Czemu ja mam...
Ten typ za szybko mosty buduje, jak na gracza.
No właśnie, jakby ja się dziwię, że on mnie tak szybko zabił. Ja
No.
Ja nie umiem, no.
zaraz
Powiedzcie mi jedną rzecz, czemu ja mam odpalonego ten Discorda na
Te.
ja go poobserwuję.
aktywny?
Nie wiem, niech można na aktywnym.
Czekaj, nie powinienem być na...
Jak można?
Gdzie są typy?
Powinienem być... No powinienem być jednak na nieaktywny, bo napisała do mnie osoba.
To jest jeden.
Ciekawa.
Ja zawsze jestem na nieaktywnym. Bo ludzie nie mogą widzieć, czy odczytałeś, nie odpisywałeś pół dnia, a potem powiesz, że miałeś na przykład ci- ciężki dzień.
Ech.
No nie, no ludzie tego nie widzą.
Aha, tak się chcesz bić. Typie.
A, tylko się ostatnio sobie zmieniłem na nie, nieaktywny, bo jednak trochę...
A!
Czekaj, no nie przeszkadzać zmieniłem, nie, nie na aktywny.
No i ginę.
To też nie jest fajnie.
<laughs>
Bo niby jesteś niby nie.
<laughs> Co?
Bardzo ciekawa walka.
Larry.
Dobra. Cześć, Neon.
Po przerwie poporozmawiamy.
E, Ender tam jest.
Neon, sojusz! Sojusz!
Loki.
Okej, sojusz.
Ok, spoko.
Tam
Nie wyjdę z bazy,
Larry!
jest Happy, tam jest Shadow.
nie? Cześć! Cześć dziewczyny.
Cześć dziewczynki!
Andy! Hej!
Ej, nie zgłaszajcie, nie zgłaszajcie mnie i Neona za sojusz.
Hej! I co jest? Czemu ja skrzynki nie mogę rozwalić?
Bądź tak.
Czemu niszczysz skrzynki? Tego się nie robi.
No bo szybciej się zbiera.
A czemu niszczysz w ogóle?
Bo ja mam siekierę.
No tak, ale to nie jest sposób.
Żelazną.
To się nie usprawiedliwia, nie możesz niszczyć skrzynek.
Jak to nie mogę?
To jest wandalizm!
Od kiedy nie wolno?
To jest karalne. Neon, idę do ciebie, chodź, sojusz.
Nie wiem. Szczerze nie zarejestrowałam, od kiedy nie wolno, więc...
Dobra, chodź do mnie.
Jak nas zreportują, to byśmy mieli bana. Na jakiś czas.
Pa, jaka bitwa na śnieżki.
Ale fajna.
Ale co to za sojusz?
Oła. Oła!
To nie sojusz, to... Czekaj, patrz! Neon, wejdź tam, wejdź tam, wejdź tam.
Gdzie?
Jak ja kocham.
Gdzie jesteś?
Cześć, Eryk.
Dobrze?
No kurde!
Wejdź, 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 wejdź.
Cześć.
Widzicie? Ja, jak ja go troluję!
No co, Ender?
Ale trolling, ale
To nie sojusz.
Cześć.
trolluję, o, ale troll.
Cześć.
Ale troll. Ale troll.
Dobra. Ja pójdę do ciebie. Idziemy w swoją stronę.
Eryk, nie hituj.
O, patrz, mi się tam się plecy miałem, się tego odwróciłem jakoś.
Proszę cię. Nie.
Co, nie wiem, mi się zdawało, że plecy miałem. A co to za jedzenie? Słyszę to.
Okej. A idź tam do innych!
Znowu killa nabija.
Poczekam na ciebie.
Kurde!
Uwaga!
Czemu mi dwie potki zniknęły?
Ty myślisz, że...
Miałem dwie potki, wypiłem jedną, obie mi zniknęły, ale państwo.
Hypixel.
Właśnie widzę, pisze Hypixel, no. Dziwne, dziwne.
Nie no.
No co tam czaisz się na mnie?
Już nie mam, już nie mam, już nie mam śnieżek, już nie mam.
Ten se poszedł.
Jezus, no i co ja mam zrobić teraz, no?
Dobra, kto przeżył?
Dobrze, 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 dobrze.
Płaczę!
Przy, przeżyły same najlepsze osoby, czyli Enderite,
Lecisz.
Ja przed Anią uciekam!
Neon.
A!
Dobra, nie żyję.
No nie! No ja miecza dobrego nie mam, no!
O nie.
Ale długo.
O cholera.
O!
No i...
I Neon przegra, albo wygra.
Wszyscy zginiemy.
Wygra.
Wygra, wygra.
Neon wygrał.
O,
Brawo. E, o,
Nie.
Brawo.
Ender dwa killer, cztery na cztery.
o ja cztery? Ale ja dobry. Siam, a coś?
Info.
Tak jesteś.
Nie, ja idę pod lead. Ja idę pod leaderboardy.
A, to idę do Neona.
A to idź se, pa. Aha.
Które?
Nie!
Pod leaderboardy idę.
Nie mogę wrócić.
Yy, trzecia.
Jezu.
To leaderboardy, nie?
Fajnie.
<laughs> Cześć!
Jestem latającym cieniem. Turu, turu, tu.
Co, co moja ekipa robi? Chcemy się iść pożegnać, a oni co robią? Uciekają ode mnie.
Pam, pam, pam,
No, czekamy.
No,
Są,
pam.
czekamy.
Param,
są cudowni.
Nie możemy zawsze zaczynać w tym samym miejscu.
param, param, pa, pam, param, pa, pam, param.
Dobrze, a więc tak, y, tym oto pięknym sukcesem y, sama, dobra, z Erykiem kończymy odcinek, bo reszta ekipy gdzieś się rozproszyła.
Nie! Nie, poczekaj!
Y, więc, y, no, o,
No tak.
Idź tym.
Eee, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
o, Neon Happy się pojawił, y, Larry się nawet pojawiła, o, Ender nawet się
A może nie.
A masz paintball gunem!
pojawił.
A masz!
No i o, i Loki się jeszcze pojawiła, wszyscy jesteśmy, a więc dziękujemy serdecznie za oglądanie tego odcineczka, mam nadzieję, że wam się podobało.
A masz! A masz!
Zapraszam do kanałów tutaj z każdej z tych osób. No i co, widzimy się na następnym odcineczku, który więc co, do zobaczenia, bajo!
O.
Tak?
Jedno pytanie. Wszyscy tutaj mają kanał?
W sensie,
Nie no, ja nie mam.
Ja mam.
teoretycznie w sensie jakby nie prowadzę, ale
Nie, ja nie mam.
On to na YouTubie mają, więc kanał też.
mam.
Skraszował mi się Minecraft, więc.
A.
Ja kurde, tutaj nie mam kanału, tak? Rozumiem.
To czas najwyższy, żeby ten...
To co, odpalam tego.
<laughs>